Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w sobotni poranek. Wyszłam sobie, słuchajcie, szlafroku na obchodzik. <laughs> Także idziemy, słuchajcie, a ja tak sobie lubię akurat weekend w szlafroku połazić po ogrodzie. Także idziemy, słuchajcie, na obchodzik. W końcu zakwitły róże. Także zaraz Wam co nieco pokażę. Nie pamiętam wszystkich nazw, także tak, postaram się Wam podpisać, ale w ogóle też myślę, żeby gdzieś tam osobno tylko o różach nagrać jeszcze taki spacerek, także może wtedy się, słuchajcie, doszkolę, bo miałam zerknąć teraz na maila, co tam ja w zeszłym roku kupowałam i nie zerknęłam. No ale dobra, zacznijmy, słuchajcie. Tutaj standardowo od tej rabatki na wejściu na ścieżkę żwirową. Tutaj, słuchajcie, pięknie kwitnie Gentle Hermiona, czy jak to tam się czyta. Przepiękna róża, naprawdę, no w tym roku wyjątkowo pięknie kwitnie. Jak widzicie, te kwiaty na początku są takie o jasno-różowe, później robią się białe. Pięknie pachnie, no jedyny minus jest taki, że ona wywala takie długie pędy. Ja akurat, słuchajcie, nie przepadam, jak róże wywalają takie pędy. Tutaj właśnie próbuję złapać, ale nie chcę się pokuć. O, ona tutaj wywaliła taki długi pęd i on się położył, już nie będę go podnosić. Ale tak, to jest zdecydowanie minus, także mam kilka takich róż, które wywalają takie pędy i no nie lubię tego. No ale zawsze sobie, słuchajcie, można przyciąć. No na razie ta taka ledwo co rozkwita, także na razie nie będę się skupiać, słuchajcie, na tych, które tam ledwo, ledwo się rozwijają, bo na to będzie jeszcze czas. Tutaj mam, słuchajcie, róże, greny, grany, piękne kwiaty, nie za duże, bo takie średniaczki bym powiedziała to są. Natomiast też w tym roku wywaliła takiego długiego pęda, także no, nie bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, tutaj z przodu jest wielki, wysoki pęd, a z tyłu są pąki kwitnące, także no słabo to wygląda. Tutaj mamy, słuchajcie, piękną Desdemonę. No, cudna, to jest jedna z moich ulubionych. W ogóle tak ostatnio stwierdziłam, słuchajcie, że róże angielskie to jednak mają w sobie coś takiego, że chwytają za serce. No, szczególnie właśnie te z takimi kulistymi kwiatkami. Cudo. Cudo, ona na początku, jak one... Jezu, pełno pająków na tych różach takich białych. Na początku jak rozkwitają, to są takie delikatnie różowe, a później właśnie robią się białe. Ładnie pachną tym takim typowym cytrusowym zapachem. To chyba większość angielek właśnie w ten sposób pachnie. Co tutaj mam? No tutaj, słuchajcie, muszę tego floksa stąd wywalić koniecznie, także nie wiem, <clears throat> czy będę czekać, aż on zakwitnie. Muszę popatrzeć sobie na zdjęcia, jak on wyglądał, bo tutaj, słuchajcie, mam Eustachie Waj, to jest też angielka, prześliczna. No w tej chwili nie mam takiego Bo te kwiaty już te jasne to są takie, wiecie, już one już kwitną od kilku dni, więc już nie mają takiego natężenia tych kolorów. Ona jest taka ładna, brzoskwiniowa na początku, ale tutaj jeszcze mam kilka pąków, także może jeszcze uda mi się ją złapać. No a tutaj słuchajcie, piękna Kokoloko u mnie w tym roku bardzo bidna, bo jak widzicie taka jest, no malutka, malutka, ona już ma ze 3 lata, także bardzo ciężko zniosła zimę w tym roku, no ale kwiaty są przepiękne. Taki zgaszony róż, beżowo, taki, no ciężko opisać ten kolor, ale jest przepiękny. Tutaj jeszcze mam 3 pąki, także jeszcze troszkę się nią pocieszę. Zaczynają też kwitnąć u mnie, słuchajcie, drakwie kaukaskie. Tutaj jakiś piękny robaczek sobie siedzi, także nie będę dotykać. No i przykwitają kocimiętki, zresztą zaraz Wam pokażę. Tam zaczęłam już przycinać kocimiętki, zrobiło się pusto na rabacie i mam bałagan w ogóle straszny, także... Stwierdziłam, wiecie co, nagram póki jest ładna pogoda, bo to z tą pogodą to w ogóle jest no strasznie dziwnie. Strasznie dziwnie, bo we wtorek był u nas upał 30 tam ponad stopni. W środę też był upał od rana, później nagle przyszedł wiatr, tak gdzieś koło 12 i już po 14 było 19 stopni. Także powiem Wam, no takie zmiany dla mnie to jest, no ja to strasznie jakoś odczuwam, także ja później się czuję taka zmęczona, boli mnie głowa i tak dalej. No i wczoraj też taki zimny wiatr wiał, a dzisiaj już na szczęście jest przyjemnie, także dzisiaj jest tam 21 stopni, ale wieje wiaterek, ale taki ciepły, także jest przyjemnie. Tutaj słuchajcie, mam też angielkę, ale niestety nie pamiętam, jak zobaczę, czy tu uda mi się dokopać do metki, ale chyba nie. Musiałabym, słuchajcie, zerknąć na maila. To jest też angielka z takich starszych. Nie, jakoś tyłka nie urywa, szczerze wam powiem. Taki zwykły kwiatuszek, jasno-różowy. Nic jakiegoś tam szczególnie pięknego. Tutaj słuchajcie, w końcu mi zakwitł ten, co to ja ciągle zapominam, jak on się nazywa. Przymiotno Karwińskiego. O, w końcu mi się przypomniało. No bidny jest, ale to fajne takie stokroteczki. Lubię tą roślinkę. Przezimowała na szczęście u mnie, natomiast chyba muszę ją przesadzić, bo tutaj, no tutaj jest jednak taki półcień, no bo to jest niska roślinka, a i te róże, i te byliny troszeczkę ją zacieniają, także myślę, że muszę troszeczkę jej zmienić miejscówkę. Tu mi zaczyna kwitnąć też angielka, taka dość duża, ale to słuchajcie, na razie nie będę o niej mówić, bo jest jeden kwiatek, także nie ma co. Tutaj słuchajcie, kwitnie piękna Crocus Rose. No to jest takie właśnie No, brakuje mi słowa. Charakterystyczne dla niej kwiatki, także od razu widać, że to jest ona. A jak te kwiatki się rozwijają, to wyglądają tak bardzo ładne, takie troszeczkę brzoskwiniowe, w środku ciemniejsze. I wygląda całkiem zdrowo, także no, jest ok. Co tu jeszcze, kochani, kwitnie? No kwitną ciągle drakwie, jestem zachwycona nimi w tym roku. Także drakwie gołębie serdecznie Wam polecam. Tutaj nawet, słuchajcie, motylek do nas przyleciał. Ostatnio też po tych upałach to, słuchajcie, w ogóle wszystko zakwitło w mig i zakwitła też moja ukochana rozplenica wschodnia Carly Rose. O, zaraz mi się, słuchajcie, rozładuje mikrofon, także miejmy nadzieję, że zdążę nagrać, dopóki to się stanie. Tutaj, słuchajcie, w głębi mam dwie róże, tam jest jakaś, która jeszcze nie kwitnie, natomiast tutaj kwitnie róża no, podpiszę Wam, słuchajcie, bo nie wiem, jak to się czyta, ale no ładna jest, tylko nie mam tutaj, słuchajcie, takiego kwiata, żeby Wam pokazać, bo on w środku jest troszeczkę ciemniejszy. Także tak, będę musiała złapać moment, jak te kwiaty się tutaj rozwiną i nagrać po prostu jeszcze raz. No i tutaj, słuchajcie, Porcik, wyjdź mi spod nóg. Tutaj, słuchajcie, mam przepiękną angielkę. Nie pamiętam, jak, no nie mogę sobie przypomnieć ni cholery, jak ona się nazywa. Miałam zajrzeć do maila i zapomniałam, ale zobaczcie, jaki to jest piękny krzaczek. Ja ją sadziłam w zeszłym roku. Sadziłam ją razem z tymi wszystkimi tutaj angielkami, które przed chwilą Wam pokazałam, czyli z tą, z tą. No i to są takie, wiecie, bidne te krzaczki, a tutaj, słuchajcie, no coś pięknego. Piękny, duży krzew, piękne kwiaty. Szukam, szukam, słuchajcie, żeby Wam pokazać te fazy rozkwitania. No pączki są takie jasno-różowe. Później, no nie mam, a no może tutaj. Ona, słuchajcie, rozkwita, na początku jest taka, nie, no tutaj jest też żółta. Ona na początku jest taka jaśniutko różowa i później właśnie się, może tu, o, taka brzoskwiniowo, coś takiego. I później jak się rozwija, to w środku jest taka żółtawa, budyniowa i później robi się biała, ale jest przepiękna. No w zeszłym roku pamiętam, że mi też wywalała takie długie wędy, także myślę, że pewnie to się stanie też w tym roku, ale słuchajcie, no ja chyba nie mam takiego pięknego krzewu innego. No jakby, dobra, mam, ale nie wśród angielek. Naprawdę nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby angielka w rok taki piękny krzew zbudowała, także jestem zachwycona tą różą. Chociaż nie pachnie jakoś bardzo intensywnie. Jak się wsadzi nocha, no to delikatny zapach jest, ale nie jest tak, że wiecie, że się przechodzi i pachnie. No i oczywiście leci samolot. No dobra, słuchajcie, samolot już prawie poleciał. Ja się śpieszę, żeby mi się ten mikrofon nie rozładował. Odwróciłam się teraz i jestem tutaj na tej takiej przedniej rabacie. No i słuchajcie, tutaj pięknie kwitnie różyczka Heavenly Pink. Prześliczna jest, taka wdzięczna. Naprawdę bardzo ładna, chociaż też wywala takie pędy, już widać, że są, ale nie jakieś tam ogromne, także zobaczymy, jak to dalej się rozwinie, może to się jakoś tam wyrówna.
No i tutaj idziemy, kochani, dalej. No i tutaj w tle mamy piękną Angelę. Jestem no po prostu zachwycona nią w tym roku, bo nigdy u mnie tak pięknie nie wyglądała. Także to jest cudo. No te kwiatuszki są małe. Takie, powiedziałabym, półpełne. Wiecie, jakby mają te środki odsłonięte. Bardzo mi się to podoba, bo lubię takie kwiaty. Także no jest przecudna. Przecudna, ją wyżej obcięłam i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że troszkę żałuję, że tak bardzo nisko obcięłam róże w tym roku, bo faktycznie no niektóre kiepsko to zniosły. Także w przyszłym roku będę na pewno ciąć róże wyżej. A tutaj jeszcze chciałam, słuchajcie, podejść do róży Garten Traume. No, ona dopiero się rozwija, także to jeszcze nie jest wszystko to, co ona potrafi pokazać. Te płatki są takie fajne, takie jakby karbowane, także też bardzo ładna różyczka, natomiast no, ona od początku gdzieś tam ma się kiepsko, ale gdzieś tam z każdym rokiem wygląda coraz lepiej, także tak. No, mam nadzieję, że sobie poradzi, bo ta rabata też nie jest jakaś tam super żyzna, no ale jak widać po Angeli, róże chyba nie mają zbyt wielkich wymagań. No idziemy, słuchajcie, dalej. Tutaj już widać mój bałagan, który muszę dzisiaj posprzątać. Muszę pozbierać te powycinane kocimiętki. No i taka się zrobiła pustka troszeczkę na rabatach. I tutaj też mamy piękną drakiew kaukaską. Te kwiaty są naprawdę duże. To są w ogóle, słuchajcie, z nasion wysiewane normalnie od polskich producentów można dostać nasiona, także polecam Wam serdecznie. To są oczywiście byliny. No i co tam? Piwonie oczywiście przekwitły. Idziemy, słuchajcie, dalej. Tutaj jestem zachwycona macierzanką, ale to już chyba mówiłam. Przepiękne, fioletowe poduchy. Cudo. No a tutaj mamy, słuchajcie, różyczkę Theo Clevers. I jakaś w tym roku taka jest, nie porywa mnie. W zeszłym roku była piękna, w zeszłym roku piałam z zachwytu nad nią, a w tym roku jakieś te kwiaty są dziwne, bo ten ma taki kolor, ten w ogóle jest jakiś ciemny. No, nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, jeszcze pąków jest dużo, także pewnie ona jeszcze pokaże, na co ją stać. I idziemy, słuchajcie, dalej. No sporo jeszcze mam róż w pąkach, także tak będzie jeszcze co pokazywać. Tutaj powyrywałam, słuchajcie, orlaje też się pusto zrobiło. No, narobiłam się. Narobiłam się i słuchajcie, rzuciłam to wszystko, bo już <laughs> nie miałam siły. No i taki kopiec sobie tutaj leży, także muszę to dzisiaj ogarnąć. I tak patrzę, słuchajcie, co Wam tu jeszcze pokazać. Kwitną mi krwawniki, które ja wysiewałam chyba 2 lata temu. To są nasiona, słuchajcie, od Legutko, taka seria florystyczna, oczywiście są to byliny, także tak, bardzo fajne. Bardzo fajne, u mnie krwawniki zazwyczaj ginęły, a te widzę, że się trzymają bardzo ładnie. Także godne polecenia. No i tutaj idziemy, słuchajcie, przewrotniki jeszcze... Przewrotników jeszcze nie wycinam, bo jeszcze wyglądają ładnie.
Ale właśnie, no tutaj wycięłam dwie kocimiętki, także powiem Wam, że no to na pewno zostanie, ale tam to muszę usunąć, bo widzicie, jaka pustka się zrobiła. Wygląda to po prostu fatalnie. No fakt faktem, że tutaj też było dużo chwastów, ale no jak tak się spojrzy, to jest całkiem ładnie, ale powiem Wam, że jak tak się stanie nad tą rabatą i tutaj wszędzie busz i nagle pusta dziura, to słabo to wygląda. Także no, tamto na pewno jest do usunięcia. No i tak sobie, słuchajcie, patrzę, pięknie kwitnie różowa gipsówka. No tutaj, słuchajcie, piękna róża, to jest Wisława Szymborska Rose bodajże. Śliczna, taka różowo-brzoskwiniowa, bardzo, bardzo żywe kolory, także no fajna różyczka. I też jak widzicie, też ją w zeszłym roku sadziłam, też ładny krzaczek zbudowała, także fajna, fajna różyczka. Co tu jeszcze, słuchajcie, ciekawego? Zakwitł mój pięciornik. Z siewu siałam go w zeszłym roku. Nasiona kupiłam też z Irlandii. Także ładnie kwitnie. No tutaj mam jeszcze jedną kocimiętkę do wycięcia, mnóstwo chwastów. Słuchajcie, tyle ile chwastów tam wyrwałam z tej rabaty, to normalnie szkoda gadać. Staram się, słuchajcie, te obroty robić tak powoli, ale tak, jak ja tak w amoku chodzę po ogrodzie, <laughs> to bywa różnie. Dobra, tutaj widzę, że jeszcze róża Nautika dopiero rozwija pąki, a tutaj mam, słuchajcie, różę Novalis. To jest taka bladofioletowa, nietypowa, nie każdemu będzie pasować, ale ja lubię, słuchajcie, te wszystkie dziwolągi, także oczywiście i musiała się ona u mnie znaleźć. Bardzo ciekawa róża. Bardzo ciekawa. No i co tu jeszcze ciekawego? Oczywiście leci samolot. Tak sobie tutaj przystanęłam, słuchajcie, i patrzę na moją gledicję. To jest to drzewo takie limonkowe, które widać w oddali. No my kupiliśmy bardzo małą sadzoneczkę, bo to taka była, wiecie, no metr wysokości miała. I takie ładne drzewko już urosło, także tak, to jest no, fajna sprawa obserwować, jak te drzewa z patyczka wyrastają do jakichś tam większych wymiarów. Tutaj, słuchajcie, mam różę, która była pomyłką, nie pamiętam jak się nazywa, ale też jakiegoś takiego pęda wywaliła. Nie wiem, w zeszłym roku była dużo ładniejsza. W zeszłym roku te kwiaty były takie, słuchajcie, zachwycające, wielkie, a w tym roku, no nie wiem, słuchajcie, z różami to tak jest, że one, no przynajmniej u mnie, jednego roku potrafią zachwycić, a już następnego niekoniecznie. Albo na przykład jednego roku są marne, a następnego roku wyglądają pięknie. Także to ciężko mi się w ogóle wypowiedzieć, powiem Wam, na temat róż, bo jednego roku jakąś właśnie odmianę uwielbiam, a drugiego roku już ona wygląda mizernie. Także ja nie wiem, od czego to zależy, czy to jest od pogody, czy co. Tutaj, słuchajcie, mam piękną różę kolejną angielską, to jest Geoff Hamilton, czy Geoff Hamilton. To są takie, słuchajcie, okrągłe kwiaty, bardzo ładne. Prześliczne. No jeszcze tych pąków jest sporo.
No i idziemy, słuchajcie, dalej. Tutaj już powoli kwitnie powojnik mazurek, ale muszę Wam powiedzieć, że mam wrażenie, że jakoś mało tych pąków w tym roku. Także czekam, aż się bardziej porozwija te kwiaty jakieś takie, nie wiem, czy upał je zwinął, czy co tu się wydarzyło. No kiepsko wygląda w tym roku. Idźmy dalej. Do przycięcia mam oczywiście szałwie, to są też moje z siewu, one miały być niskie, no ale wyszło inaczej, także muszę je przyciąć. Tutaj mamy różę Alnwick i to była na przykład właśnie moja ulubienica, która przepięknie kwitła, te kwiaty w ogóle były zupełnie inne, a w tym roku widać, że i plamistość ją dopadła. Ja w ogóle mam tutaj posadzone dwa krzaczki, więc jak na dwa krzaczki to jest bida z nędzą. No jak przekwitnie, to będę musiała, myślę, ją nawieść i może to jej pomoże. Ja w ogóle widzę, słuchajcie, że ona wypuściła dziki pęd, bo widać od razu, że to jest zupełnie inne liście. Także tak, drugi raz mi się to zdarza z różą, że właśnie taki dziki pęd wypuszcza, także koniecznie muszę się tam dokopać nisko i go wyciąć. Tutaj mam, słuchajcie, Herzogin Christiane. Tutaj ona też mi wywalała właśnie takie dzikie pędy, ale ja ją w zeszłym roku przesadzałam i wycięłam, wiecie, przy samym korzeniu ten pęd. Także miejmy nadzieję, że. Ja tu widzę jakieś robalki, nie wiem, czy to są, słuchajcie, mszyce, czy co. No, o. No to jeszcze są kwiaty, które się rozwiną, także na razie to tutaj nie ma co oglądać. No i poza tym ona była przesadzana, więc też musi swoje odchorować. Patrzę sobie, co się dzieje tutaj. Ciągle kwitną maczki kalifornijskie. Zaczynają kwitnąć pysznogłówki. Jeżeli chodzi w ogóle o tą pysznogłówkę, to ja wzięłam sobie, słuchajcie, z innej rabaty taką malusieńką sadzoneczkę posadziłam. No i już taka wielka kępa wyrosła. No i idziemy, słuchajcie, dalej. Bardzo źle wygląda moja rogownica kutnerowata. Taka byłam nią zachwycona, a teraz słuchajcie, to jest jeden wielki suchar. Nie wiem, może powinnam ją przyciąć i ona by odbiła od środka. Dajcie mi znać, bo ja ją mam od zeszłego roku dopiero. Także nie wiem za bardzo, co tu zrobić. Wygląda mega słabo. No i tutaj mam, słuchajcie, przepiękną różyczkę. Chociaż wcale nie jest to jakiś piękny krzaczek, ale kwiat jest przecudny. To jest odmiana, słuchajcie, Rally des Gazelles. <laughs> Pewnie czyta się to jakoś inaczej, ale czytam Wam, słuchajcie, tak jak się to pisze. Postaram się Wam podpisać te wszystkie róże. No cudna jest, taka żółto-beżowo, trochę różu. Przepiękna. No ale widzicie, tutaj jeden pąk, Tutaj drugi, także jakiś tam, ciężko powiedzieć tutaj o jakimś obfitym kwitnieniu, natomiast ja w ogóle powinnam, słuchajcie, i tą różę, tutaj mam dwie róże, przesadzić stąd, bo tu jednak jest za dużo cienia, tutaj słońce jest dopiero późnym popołudniem i tak, i mam już jakiś tam pomysł na to, ale czy mi starczy sił, to zobaczymy. Tutaj różyczka się dopiero rozwija, także nie ma o czym mówić. A tutaj mam, słuchajcie, kolejną angielkę, to jest Charming Apricot, ale taka już, wiecie, raczej przykwitnięta, także muszę też ją złapać, jak te pozostałe pąki się będą rozwijać, bo w momencie, jak ona jest taka, wiecie, do połowy rozwinięta, no to to jest coś pięknego. Naprawdę była przecudna, się zachwycałam nią, ale nie zdążyłam jej złapać na filmie. No i tutaj, słuchajcie, moja zeszłoroczna ulubienica Versini, no w tym roku to jest obraz nędzy i rozpaczy, cała w plamistości. Masakra. Masakra. Robale jakieś, nie wiadomo co, pajęczyny, pająki. No ale trochę pąków jest, także może jeszcze będzie ok. Idziemy, słuchajcie, dalej. Tutaj widzę, że rozwinął mi się jeden kwiatek róży Bailando, ale to jeszcze tutaj przyjdziemy do niej, jak się rozwinie więcej, bo tych pąków jest tutaj multum. Także tak jak mówię, no jeszcze sporo, sporo tych róż jest u mnie nierozwiniętych, więc jeszcze będzie co pokazywać. No i co? No powiem Wam, że te upały to faktycznie dały troszeczkę popalić, mimo że to było raptem półtora dnia, to tak, można to zauważyć, że gdzieś tam te niektóre rośliny są zmęczone. No a teraz słuchajcie, już mój piękny obrazeczek, czyli róża Jasmina. Troszkę się tak mi rozkraczyła, powinnam ją może podwiązać mocniej, może jakieś kratce tutaj jednak pomyśleć. No i te upały jednak, wiecie, też troszeczkę zmęczyły te kwiaty. No i tutaj to już jest, słuchajcie, zapach, który czuć z daleka, natomiast ten zapach jest no taki inny, bo ta Jasmina dla mnie ona pachnie, słuchajcie, tak, taki zapach jest mydlany, powiedziałabym. Taki, wiecie, romantyczny, mydlany, gdzie no, angielki to przeważnie bardziej tak cytrusowo pachną. No i to takie właśnie zwisające, charakterystyczne pędy. No ale cudna jest. Cudna jest. Tutaj mój no name na pniu też bardzo ładnie kwitnie. Jeszcze ma mnóstwo, mnóstwo pąków. No i tu sobie, słuchajcie, stoliczek postawiłam, krzesełka. No i zdechły bukiet w wazonie, taki tam romantyczny widoczek. <laughs> No dobra, słuchajcie, idziemy dalej.
Idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj, słuchajcie, ładny widoczek. Powoli już zaczynają kwitnąć liliowce, ale to jeszcze, jeszcze. Co tu ciekawego się dzieje? No tutaj to nic, ciągle kwitną przywrotniki. Czy ja tutaj mam jakąś różę? No tutaj, słuchajcie, tutaj na przykład mam w ogóle różę. Ona jeszcze nie kwitnie, ale ona była w ogóle mega bidna. To była taka bida, że ja w ogóle myślałam, że ją wywalę. A w tym roku to widzę, że jest szał. No także tak jak mówię, no z różami to słuchajcie, nie wiem. No są to kapryśne damulki, no nie ma co ukrywać. A tam słuchajcie, za tymi naparstnicami chowa mi się piękna Queen of Sweden. Muszę tę naparstnicę poprzycinać. Och, bo mi królowa szwedzka zginęła tutaj całkowicie. A jest to bardzo ładna różyczka, warta uwagi. Praktycznie co roku ładnie mi kwitnie. Nie zauważyłam, żeby miała jakieś tam fochy szczególne. Fajny, wyprostowany krzew. Nie pachnie. No i trzeba ją koniecznie czymś podsadzić od dołu, bo ona właśnie taka jest wysoka, wyprostowana, ale się nie kładzie, więc no, coś za coś. No i tu teraz przechodzimy tutaj, gdzie mam, słuchajcie, no najpiękniejsze chyba róże na chwilę obecną. Tutaj piękny powojnik wielkokwiatowy, cudnie kwitnie na różowo. No i tutaj jedna z moich ulubienic, chociaż też jest kapryśna, trzeba ją podwiązywać. Muszę zresztą wziąć sznurek, bo już widzę, że pędy zaczynają leżeć. To jest, słuchajcie, Abraham Darby, czyli Candy Rain. Cudo. Chociaż jakoś słabo pachnie w tym roku, ale no kwiaty są, słuchajcie, przepiękne. Takie brzoskwiniowo, jasne, różowe. Cudo, uwielbiam ją. No i tutaj, słuchajcie, to jest normalnie, ilekroć przechodzę, to się zachwycam, ale nie pamiętam kompletnie, jak ona się nazywa. No muszę Wam podpisać. No i zaraz padnie mikrofon, ale słuchajcie, no to takie kuleczki, no przepiękny kolor taki brzoskwiniowo, lekko, żółtawo, różowy, no przepiękne są, przepiękne. Także jestem absolutnie zachwycona tą różą, ona była przesadzana w zeszłym roku. I tutaj też druga Desdemona też była przesadzana i to Desdemona to jest jedyna chyba zdublowana róża u mnie. No oprócz tej, co mam dwa krzaczki obok siebie, ale tak, żebym miała, słuchajcie, dwie róże, dwie te same w różnych miejscach. Tylko Desdemona na to zasłużyła. Śliczna to jest róża. O! I padł mi mikrofon, także biorę sobie kamerę bliżej i mam nadzieję, że będziecie słyszeć, co mówię, ale wiecie co, już chyba... A, jeszcze musimy tam iść, słuchajcie, do baleriny.
I będziemy w sumie powoli kończyć ten spacer, bo te wszystkie byliny, które Wam pokazywałam, to albo przekwitły, albo nadal kwitną i w zasadzie nic tam szczególnego nie zakwitło do tego czasu. No, teraz jest, słuchajcie, czas wycinania przekwitniętych bylin, ogławiania. Także jest sporo roboty. Tutaj muszę powycinać irysy przekwitnięte, muszę powycinać te naparstnice, bo nie wiem, czy chcę, żeby mi się wysiały, bo tutaj jednak troszeczkę jest za mało miejsca na naparstnice. Także idę, słuchajcie, dalej jeszcze nie kwitną, także do dalej nie będziemy iść. Strasznie dużo motyli dzisiaj, chyba się był jakiś taki moment, że się wykluły. No i idziemy, tylko tutaj Wam pokażę piękną balerinę. No, tak wygląda, już troszeczkę pojaśniała. Cudo, lubię, słuchajcie, te różyczki takie, wiecie, o małych kwiatkach, no i też widać, że tu pszczółki latają, także jak najbardziej są miododajne. No, to są takie, słuchajcie, najbardziej chyba bezproblemowy typ róż. No i tutaj mam Oliwię Rose. To jest też angielka, muszę ją troszeczkę uwolnić, bo tutaj, słuchajcie, ta obiela mi na nią włazi, także muszę tą obielę przyciąć. No, ładnie pachnie, jasno-różowe kwiatki. Ładna różyczka. No i słuchajcie co, no tutaj jeszcze mam różę historyczną, całą w mszycy, spaloną przez upały, bo tu widzicie, o, jest pąk i nawet nie zdążył się rozwinąć, a już się skapciował, także no. Także tak, słuchajcie, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój sobotni ogród. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. No, także to chyba będzie krótki spacerek dzisiaj, ale konkretny. Tak, róże, słuchajcie, kwitnienie róż to jest ten moment, na który czeka każdy posiadacz róż. Także doczekałam się i ja. No i tak jak mówię, słuchajcie, muszę po prostu każdą różę z osobna nakręcić, jak będzie w swoim najlepszym momencie i wtedy to po prostu zbić w jeden film i myślę, że tak będzie najlepiej. Także taki, słuchajcie, jest plan, ale wiadomo, jak to z moimi planami bywa, także trzymajcie kciuki, żebym <laughs> ten plan zrealizowała. A tymczasem, kochani, dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.